W starym zamku stoi kruk, nic nie robi cały rok.
O, wypraszam to sobie. Jak to ja nic nie robię? A kto w korytarzu stoi? A kto się Gomeza nie boi? A kto kucharzy pogania? A kto zajada ich dania? A kto uzbrojenia pilnuje? Nazwać mnie leniem to trzeba być chujem.
W starym zamku stoi kruk, nic nie robi cały rok.
Przepraszam, a wina nie piłem, a bagiennego ziela nie paliłem, a nie dawałem questów, a nie wykryłem spisków magowych, a nie gapiłem się welai na dupę. Nazwać mnie leniem to trzeba mieć tupec.
W starym zamku stoi kruk, nic nie robi cały rok. Nie poszedł na plac wymian, bo mu się nie chciało. Nie naostrzył miecza, bo czasu miał za mało. Nie używa kuszy, bo nie ma ochoty. Nie powiedział za Gomeza, bo za dużo z tym roboty. Nie napoił niewolnic, bo za daleko jest woda. Nie nakarmił topielców, bo czasu mu było szkoda. Miał zjeść kolację, tylko ustami mlasnął, miał położyć się. Nie zdążył, zasnął. Śniło mu się, że krwią magów miecz swój ubrudził. Tak się tym snem zląkł, aż się obudził.